Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z rozdaniem, które miało odbyć się w zeszłym tygodniu, ale że u nas ostatnio po prostu jest, dni są nieprzewidywalne, tak też było i w tym momencie. Dlatego też rozdanie zacznie się troszeczkę później. Także najpierw, moi drodzy, powiem o zasadach rozdania, a później pokażę Wam, co będzie w przesyłce. Czyli tak, ja będę sobie jeszcze zerkała na kartkę, żeby nie pomylić dat, ale pomimo tego, że ja powiem, jakie są zasady rozdania, również Wam napiszę pod filmikiem. Zaczynamy, czyli rozdanie rozpoczyna się 9 sierpnia 2022 roku, czyli dzisiaj, we wtorek. Zakończy się 15 sierpnia 2022 roku. Losowanie zwycięzcy odbędzie się 16 sierpnia 2022 roku. Dlaczego mówię rok? Bo kiedyś ktoś mi napisał w wiadomości prywatnej, że dlaczego już nie może wziąć udziału w rozdaniu, skoro ono jeszcze trwa. Dlatego też mówię rok. Tak, to tak na marginesie. Przesyłka na terenie Polski, chyba że ktoś będzie miał życzenie, a ma kogoś tutaj w Polsce, żeby mógł odebrać przesyłkę, to jak najbardziej również może wziąć udział w tym rozdaniu. Należy być moim subskrybentem. W dniu losowania prosiłabym, aby dana osoba po prostu miała, która weźmie udział, miała widoczną subskrypcję. Przez cały czas trwania nie musicie, byleby właśnie w dniu losowania była widoczna subskrypcja. Co należy wpisać w komentarzu? W komentarzu należy wpisać, jaką tematykę najbardziej lubicie u mnie na kanale oraz pomysł na jakiś filmik, jeżeli macie. Oczywiście, jeżeli nie będzie tego pomysłu, to nie będę Was skreślała, bo głównym jak gdyby takim punktem, który trzeba spełnić, to właśnie napisać, jaką tematykę na kanale u mnie lubicie najbardziej. A to, czy będziecie mieli jakiś pomysł, może ciekawy na filmik, to już taki dodatek. Co jeszcze? Aha, do 17 będzie miał czas zwycięzca lub zwyciężczyni, aby się do mnie odezwać, czy to na maila, czy to na Instagramie, czy to na Facebooku, czy to prywatnie, bo nie wiem też, kto to będzie. Z kilkoma osobami mam też prywatne kontakty, z kilkoma na Facebooku, tu na Instagramie, tu na YouTube, także to już wtedy będziemy uzgadniać w dniu losowania. Jeżeli zwycięzcą będzie na przykład mężczyzna, bo będzie chciał wziąć udział, to do tej paczuszki, którą Wam za chwileczkę pokażę, dołączę po prostu coś dla mężczyzny, żeby nie był pokrzywdzony.
I to by było, słuchajcie, kochani, na tyle, jeżeli chodzi o zasady rozdania. I teraz pokażę Wam, co będzie w paczuszce. Nie będą to jakieś kokosy. Jest to też takie moje drobne podziękowanie za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie kanał, że się udzielacie, że piszecie komentarze, piszecie wiadomości prywatne. Takie małe po prostu podziękowanie. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze w sierpniu jakieś rozdanie, jeżeli nie w sierpniu, to we wrześniu zrobić. I pierwszą rzeczą będzie to maseczka bąbelkowa. Ja tę maseczkę miałam i ona się u mnie fajnie sprawdziła. Także mam nadzieję, że osoba, która wygra, również będzie zadowolona. Ten taki fajny efekt, kiedy ta maseczka zaczyna bąbelkować, aż mi się język zaplątał, bąbelkować, to jest naprawdę niesamowite takie gilgotanie. Drugą mamy maseczkę również w płachcie i tutaj już Wam przeczytam. Jest to z wyciągiem z dzikiej róży, stabilizowaną witaminą C, pomaga zachować naturalny blask skóry. Coś takiego. Kolejne mamy pędzelek. Jest to pędzelek do cieni do powiek. Kolejną bardzo fajną rzeczą, też u mnie przetestowaną, jest to sól do stóp. Dobrze mówię? Tak, kryształki do kąpieli stóp. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że rewelacja. Zresztą z tej firmy ja miałam kiedyś właśnie do kąpieli, dostałam od Małgosi, z którą miałam okazję się spotkać i naprawdę rewelacja. Później zauważyłam, że ta firma również jest w Polsce. Też sobie kiedyś kupiłam, później też od kogoś jeszcze w przesyłce dostałam, także naprawdę jeżeli zauważycie tą firmę, to naprawdę mają świetne kosmetyki, super. Kolejną rzeczą będzie taka kosmetyczka, jest taka czarna, tu widzę w takie białe serduszka, tutaj widzę, że tak troszeczkę cień pada dziwnie, ale jest to czarna, taka zwykła kosmetyczka. Do tego pilniczki. Uwielbiam te pilniczki, naprawdę też się świetnie sprawdzają. Tu są 3 sztuki. Tak, 3. I na końcu taki ręcznik do włosów. Czy to się ręcznik do włosów z mikrofibry. Ja już Wam też jakiś czas temu mówiłam, jak sobie kupiłam, że to jest najlepsza rzecz, jaka może być. Zawijamy sobie włosy, podpinamy guziczkiem, bo tutaj mamy wszystko wyjaśnione, jak to zrobić. Zresztą tutaj też mamy. Naprawdę, słuchajcie, bardzo fajnie chłonie wodę. Dla mnie po prostu strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o właśnie do suszenia włosów. Także tak, moi drodzy, to by było na tyle. Tak jak powiedziałam, jeżeli będzie zwycięzcą mężczyzna, dorzucimy jeszcze coś do tego.
Ale co to już wtedy będzie niespodzianka, bo też tak sobie właśnie teraz pomyślałam, że może jakiś mężczyzna weźmie udział, więc fajnie by było coś, wiecie, również dla mężczyzny, a nie tylko paczuszka dla kobiety. Chociaż oczywiście maseczki mogą robić i mężczyźni, długie włosy mogą mieć również mężczyźni, piłować pazurki mogą również mężczyźni, więc to wiecie, w niczym nie przeszkodzi. Dobrze, ja już nie przedłużam. Wam życzę, moi drodzy, oczywiście powodzenia. I cóż, i my widzimy się w kolejnym filmiku. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, papa.